Wyświetlacz, na tle którego właśnie stoję, to najnowszy, najwyższy model Samsunga. Jest on oznaczony KS9500 tutaj w Ameryce, natomiast jego europejska nazwa to będzie najprawdopodobniej KS9000. Będzie to bezpośredni następca modelu JS9000 i będzie wykorzystywał podobne technologie, aczkolwiek oczywiście bardziej rozwinięte. Model ten będzie miał podświetlenie krawędziowe, oczywiście ze strefami wygaszania, także będziemy mogli liczyć na równie dobrą czerń, na przykład na pasach w filmie, co oferował JS 9000, a nawet pewnie lepiej. Model ten posiada specjalny system podświetlenia, który daje mu jasność aż 1000 nitów. To bardzo ważne, żeby dobrze oddać ten efekt HDR, który będzie na płytach Ultra HD stojących tam za gablotą. Samsung KS9000 oferuje także usługę PlayStation Now, która tu właśnie jest prezentowana. Jednak niestety w Polsce póki co nie będzie ona dostępna. Musimy trochę poczekać. Samsung wprowadza także linię wyższą, ale później w tym roku. Będzie ona zapewne nazywała się KS9500 i będzie już posiadała podświetlenie Direct LED, które da jeszcze wyższy potencjał do uzyskania głębokiej czerni, a także jeszcze lepszego efektu HDR, jeszcze wyższych stopni jasności. Natomiast te 1000 kandeli oferowane tutaj będzie zapewne wystarczające, ale musimy też to zobaczyć, żeby się upewnić. KS9000 ma bardzo ciekawe wykonanie. Jego ramka jest bardzo, bardzo cienka, cieńsza właściwie od mojego smartfona. No i tył jest również bardzo solidnie wykonany. Można by powiedzieć, że producenci, a przynajmniej Samsung, przyłożył się w tym roku bardzo do tego, jak ich telewizor prezentuje się nie tylko z przodu, ale z tyłu. Jaki ma to cel? No oczywiście taki, żeby w waszych 300-metrowych loftach, gdzie telewizor stoi na środku, wyglądał on równie ładnie z przodu, co z tyłu. Na koniec wypadałoby wspomnieć, że wszystkie telewizory SUHD posiadają także certyfikat UHD Premium wydany przez UHD Alliance. Firma Samsung będzie kontynuować jednak promocję marki SUHD, jako że ta gwarantuje nie tylko spełnienie standardów UHD Premium, ale także przekroczenie ich. W każdym razie możemy liczyć na bardzo dobry HDR oraz na pokrycie palety barw, szerokiej palety barw przez wszystkie telewizory SUHD.